Siemaneczko, u ogrodnika witajcie. Dzisiaj tak, widzicie, rzepak sypnął pięć ton, to od razu nowy pług. No, nie ma lipy. pięć ton z dwóch hektarów, niestety, a pług sąsiada. I taka jest sytuacja. No, ale dobra, mniejsza o to. Słuchajcie, dzisiaj tematem jest yy, naprawa. Czy naprawa? Ja wiem, może nie naprawa, bo to już powinno być od początku zrobione. Yy, w czym rzecz? Jak wiecie, mam sterowanie tam takimi przełącznikami o tego typu i to jest zrealizowane bezpośrednio, bezpośrednio prądem, po prostu prąd z tego przełącznika tu sobie wpływa, jest rozdzielony na jedną albo na drugą stronę i on sobie bezpośrednio idzie na, na ceweczki, na je-, czyli z takiego przełącznika idzie albo na jedną cewkę, albo na drugą. I w czym rzecz? Te przełączniki, nie wiem, czy są za słabe, po prostu się wypalają styki w nich prawdopodobnie, bo po kilkunastu przełączeniach, no może więcej, kilkuset przełączeniach po prostu odmawiają współpracy i tak wiecie, raz łapią, raz nie łapią. To jest trochę irytujące, no bo wiecie, chcemy coś zasterować, a tu nie da rady. I co? Zgłosiłem się do Was z pomocą. Oczywiście odzew był tam, yy, pewien odzew był, kilka osób mi tam poradziło, co zrobić. Jedna z, jeden z użytkowników nawet, przepraszam, nie pamiętam, nie pamiętam teraz tam, yy, jak ci nawet tutaj podziękować, zatytułować twoją osobę, ale wysłał mi tutaj nawet schemat, za co bardzo dziękuję, bo to jednak, no wiecie, no to jakby nie patrzył, to trochę, trochę pracy w to jest włożone, nie? Także wielkie dzięki. I co? Dał mi tu tam, tutaj schemat i nawet dokładny opis tam, jak to zainstalować. Czyli problem powinno rozwiązać tutaj wypalanie tych styków, zainstalowanie takiej diody jednokierunkowej. Czyli o, to coś jest to. I tą diodę musimy mm, zainstalować jak gdyby w takim kierunku, czyli z masy do plusa. Czyli żeby pewnie jakiś prąd szczątkowy, szczątkowy z masy yy, uciekał nam z powrotem jak gdyby w plusa, nie? Wiecie, o co chodzi.
Tak? Tak. No. I ma to działać podobno. Także co? Yy, kazał najbliżej przełącznika, więc tu jest naj, najlepsze miejsce, żeby to zainstalować. Trzeba tylko to jakoś tutaj dociąć, powyginać i powinno być w tym miejscu się to powinno elegancko nam zmieścić. I dokręcimy sobie yy, tymi śrubkami i powinno być ok. No, oczywiście po tym zabiegu od razu sobie wymienię na nowe przełączniki i zobaczymy, jak to, jak to się sprawdzi, taka sytuacja. Czyli musimy na każdą cewkę po jednym, po jednej diodzie zainstalować i sprawa powinna być rozwiązana. Bo co, miałem to robić, zresztą to i tak sobie przerobię na te styczniki, bo tak, bo pierwszą sekcję od podnoszenia opuszczania mam na styczniku bez diod i nie ma z tym żadnych problemów. Te, te, ten wyłącznik, ten przełącznik tam wytrzymuje, a tą całą resztę i chyba cewkę od, yy, od zaworu tego, jakby to nazwać, yy, upuszczającego nam yy, ciśnienie na przelew w momencie, kiedy wszystkie zawory są zamknięte, to one, te dwa zawory są na cewkę, natomiast re-, reszta już jest na tym zwykłym przełączniku i jest właśnie z tym problem. Dobra, także co, ja sobie tutaj to formuję, podginam, spróbuję to zainstalować i zobaczymy. Czyli de facto mm, na tych trzech, czterech, czterech sekcjach muszę to zainstalować, bo podnoszenie rury mm, widocznie dlatego, że jest rzadko używane, jak na razie działa, także będzie taka kontrolka, nie? Dobra, montujemy. No i dobra, pierwszy jest. Coś z tego będzie. No nie jest to jakieś tam yy, skomplikowane. Tak to zrobiłem. Trochę koślawo, ale powinno być w porządku. Czyli z masy do, do plusa. No i dobra, także lecimy dalej. Dobra, słuchajcie. Podłączyłem na razie dwie i wymieniłem sobie jeden przełącznik, żeby sprawdzić, czy to, wiecie, żeby tutaj coś się nie swajczyło. Na wszystkich, tak to będzie przynajmniej na pierwszych dwóch. I co? Rozebrałem z ciekawości ten przełącznik stary, bo tam sobie też wymieniłem. No i zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale są yy, swajczone styki po prostu, wypalone. Czyli coś jest na rzeczy z tym. Dobra. Także co, działam dalej, wymieniam yy, te wszystkie cztery, wszystkie cztery przełączniki i będziemy widzieć, jak to będzie wtedy chodzić.
Hickory Hickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.
Dobra. Eee, wszystkie cztery sekcje zmienione. Także co, jeszcze te trzy przełączniki i powinno być w porządku. A tutaj majstry, a tu majstry grzebią coś przy rowerze. Także patrzcie dalej, co oni tam wygrzebią. Dobra, powymieniałem na wszystkich. No na sucho to chodzi, jeszcze go nie odpalałem. Także nie wiem, czy to... Ale powinno współpracować. I co? Widzicie, chłop to nie może mieć za dużo czasu. Miałem dzisiaj takie popołudnie wolne. To mówię, miałem już przypinać header. I sobie myślę, a zajrzymy sobie tutaj do tego e, napędu tych palców. No i co? Bo tu już częściowo tych palców nie miałem, kilka. Mówię, zajrzę, co tu się dzieje, może powymieniamy. No ale tak, tutaj widać jest grubsza afera, bo tutaj te palce się już powyrabiały. Także trzeba to... Niektóre, niektóre by jeszcze były, ale, ale to wiecie, nie ma sensu to tak sztukować, bo to zaraz tak wyleci. Później jeszcze wpa- wpadnie gdzieś w kombajn, narobi większej bidy. I, i co? I lipa. Także co? Tylko było zdatnych do użytku raz, dwa, trzy, cztery, które były tutaj jest po prostu zapieczone, widać. Siedziały mocno w tych tulejkach, a reszta coś jest tutaj po, powyrabianych tych, tych, jak gdyby to powiedzieć, podstaw do tych palców. Także co? Teraz sobie lecę do sklepu hmm, zobaczyć, czy to w ogóle jest, bo tak już nieraz przejechałem, że coś tam rozebrałem. Pojechałem do sklepu i nie ma, panie, nie ma i nie wiadomo kiedy będzie. No, także żeby to niepotrzebnie znowu drugi raz nie składać na starych częściach, to sobie najpierw kupię nowe i dopiero sobie to rozbierzemy, bo to jest takie, nie takie hop siup. Raz to rozbierałem już chwilę temu, ale nie pamiętam nawet. A, chyba wiem, to było ostatnio chyba całkiem w ogóle wywalone. Na tym się to ruszało, na tym elemencie. To w ogóle miało luzy.
Także to naprawiłem, powymieniałem, te zielone chyba były wymienione. No i widzę, że dalej się to wyrabia. No ale to już parę, kilka, w sumie kilkanaście lat temu, także to już ma, ma prawo chyba się tu powyrabiać. Dobra. Także co, lecimy po komplecie. Już sobie chyba kupię wszystkie. Nawet jak tych nie będę wymieniał, to już będą na zapas. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Chyba ściągaczem to tu mam rozkołkowane, tu rozkołkowane. I tu też wyjąłem kołka, także ściągaczem sobie spróbuję z tego wałka zdjąć. Może to wtedy zejdzie w tą stronę. I wiecie, wtedy się zesunie tutaj, bo nie wiem, nie mam pomysłu, jak to inaczej rozebrać. Najprościej by było w tą stronę to zsunąć, ale tu znowu nam przeszkadzają te palce, nie? No. Także tego, chyba żeby rozciął jednego palca i wtedy by nam to zeszło tutaj. No nie wiem, dobra, zobaczymy. Będę kombinował, jak to zrobić, żeby to zrobić, a się nie orobić. No, te palce też do wymiany idą. Wszystkie już komplet cały zmienię, bo tu już swoje przefedrowały. Zobaczcie, jak się końcówki wytarły. Dobra, także działamy. Dobra, wałek na wierzchu, także to łatwiejsza część roboty zrobiona. Byłem po te części. Kwota niemała wyszła za to. Wyszło za to komplet, cały komplet. W sumie nie cały, bo, bo tych tulej, tych jak gdyby to powiedzieć podstaw wziąłem sobie tylko pięć. Także pięć tych podstaw i czternaście, czternaście tych yy, mocowań palca, czternaście palców, dwadzieścia zawleczek i czternaście tych tulejek plastikowych. Wyszła kwota pięćset, pięćset czternaście złotych dokładnie w miejscowym sklepie. Te tulejki widziałem, że dosyć mieli drogo, bo dwadzieścia coś złotych, a widziałem, że na internetach już były w okolicach tam chyba nawet czternastu złotych za sztukę, także coś tam by można było pokombinować taniej. No, dobra, także co? Nie wiem, czy sobie je jeszcze nie kalibrować, bo widzę, że tutaj dosyć ciężko to wchodzi. Yy, chyba że to tylko przez ten radełkowany fragment. No nic, bijemy jedną, zobaczymy, jak to będzie chodziło na tym, na tym wałku. Dobra, tak jak myślałem, tutaj tylko ciężko przechodzi, a tu już jest idealnie, ma taki luzik.
Idealny. Dobra, także co? Yy, zakładam to i składamy, żeby na jutro było gotowe. Dobra, powiem wam, że co mnie podkusiło, żeby to robić? To ja nie wiem. Ja nie wiem. Pół dnia zmarnowane na tym badziewiu. I tak, tak jak mówiłem, wyciągnąć to jest pikuś. Chociaż nie, wyciągnąć jest trudno, ale wstawić to z powrotem to jest jeszcze gorzej. I co, skombinowałem sobie taki ściągacz, ja wiem, ściągacz, taki ściąg, żeby mi to naszło z tych dwóch wykorbień. Tutaj yy, na to nasuwałem ściągaczem, no i jakoś się udało. Jeszcze tutaj wystarczy zabić, zabić kołek rozporowy i jest zrobione. Dobra, także co, najgorsze za nami. Teraz tylko obsadzić te paluchy i kolejne naście lat z głowy. Także dobra, działam z tym, bo już chyba dzisiaj się za bardzo nie wyrobię. No, rozdzielacz wytestowany, wszystko działa. Także jak na razie jest w porządku. Dobra, działam z tym, pewnie jutro, pewnie jutro skończymy. Dobra, słuchajcie, kolejny dzień, w końcu to złożyłem. Nie było łatwo. No, z tym to już w miarę szło. I w końcu wymieniłem sobie prawie, że wszystkie te, te prowadnice, bo też były takie powycierane. Także ta kulka i tak tam luźno chodziła, mimo że była wymieniona. Także w zasadzie jeszcze dokupiłem pięć, czyli cztery sztuki tylko zostały stare. No ale co, tak to w miarę fajnie tutaj pracuje. W miarę przyzwoicie. Nic się nie blokuje, także jest ok. I co, oglądałem wczoraj film Wacka, yy, największego konesera kombajnów, Bizona. I tam o, oni też tam robili ten, ten właśnie, e, jak gdyby te palce, tylko oni nie mieli tych podkładek. I zastanawiam się to właśnie, czy to one są fabrycznie, te podkładki, czy, czy po prostu one sobie jakoś takie, ktoś sobie tutaj wrzucił. Bo one są takie jajkowate, one nie, nie są okrągłe. I ciekawi mnie właśnie, czy to jest fabryczne, czy nie. Ja pamiętam ostatnio, jak to robiłem, kilka z nich musiałem wyrzucić, bo mi coś tutaj nie, nie zgrywało się. Także kilku brakuje. I zobaczcie jakość części nowych, jakie, <laughs> jakie tulejki proste są. Także ona jest nawet przechylona jak gdyby całkiem w bok. I tu się klinuje, ale to jakoś tam powinno być.
Co?
Słucham.
A czemu to krzywe jest?
No takie zrobili. Widzisz, takie części są. O, ten? Nie, ta.
Czyli one są używane.
Nieużywane, nowe, ale tak robią, że nowe już są, jak gdyby to powiedzieć, uszkodzone.
No czemu?
No bo taka jest jakość części. Dobra, zakładamy dekielek i fajrant.
Czemu zrobił lepsze?
No to musisz tam napisać do nich.
Tutaj te mocowania tych ściągaczy, że tak powiem, zostawiam, bo one tam nie przeszkadzają, także niech sobie czekają do następnej naprawy. Także tyle. Wszystko chodzi, pracuje. Także w zasadzie naprawa zakończona. Jedziemy kosić, bo tu się pomocnik kombajnisty niecierpliwi. Także na razie. Dobra, mucimy ten łbinek. Ale nie mój, ale powiem wam, że to by się przydało mucić ze stołem, bo widzę masa, masa ziaren tam już jest oczepywana na hederze. On po prostu pęka i tak wystrzeliwuje. I nawet sypie. Raz objechaliśmy i coś tam już naleciało. Palce się pozacierały, musiałem je polać olejem. Teraz widzę, że w miarę to pracuje. Jeszcze chyba jeden zaczyna coś kwiczeć. O! Dobra, także zatrzymamy się, jeszcze raz je polejemy olejem, żeby się nie, nie przytarły za bardzo. Jeszcze z dwa razy podejrzewam, że trzeba będzie taki zabieg przeprowadzić i powinno już być później ok. Dobra, także smaruję je jeszcze i, i co, lecimy dalej. Dobra, lecimy dalej. No, z tej strony. No to całe musimy zrobić. Lecimy dalej. Tu nawet z tej strony całkiem fajny. Nalałem tego oleju tam. Nie wiem, żałuję, że od razu na tym, na podwórku tego troszeczkę nie dotarłem. Bo to wiecie, jak się to zacznie rozgrzewać, to idzie taka reakcja łańcuchowa, nie? Czyli wszystko puchnie i się tam wyciera. Jeszcze większa temperatura powstaje. I to takie trochę niezdrowe dotarcie pracy. Nie wiem, czy to źle złożyłem, czy to po prostu zawsze tak po wymianie się to grzeje. Tam chyba kwestia jest jednego palca teraz. Patrzyłem, że on dalej jest taki ciepławy, a reszta widzę, że już tam w miarę się chyba ułożyła na swoim miejscu. No i tyle, co wam jeszcze powiem. No nic, lecimy. Tak to idzie. W miarę szybko się staram jechać, żeby no, żeby te nasiona nie, nie wystrzeliwały tak za bardzo. Tutaj góry, doliny. Przydałby się, przydałby się Hillmaster Pawła na takie A takie falowania. No i dobra, lecimy, <clears throat> lecimy z tematem, moi drodzy. Fajnie nawet sypie. Zawsze jak muciłem łubiny, to, to taka padaka. Tutaj mówię, nie wygląda to, a coś tam, coś tam leci. Chyba ekologiczny. Dużo zielonych jest, bo on widocznie po tych deszczach też odbił. Nawet widać, jak lecą takie całkiem zielone te stronki. I ostrożeń ładny. Dobra, lecimy, bo mi źle jedną ręką.
Cześć widzowie, Wujciak właśnie yy, nale nalewał oleju do tego, do tych ząbków. Mm. I ten, ja kierowałem właśnie przed chwilą. No, ale patrzcie, już w zbiorniku nic nie ma, bo wysypaliśmy.
To on mi kazał.
No i
Ja mówię,